Rurka czołowa Mad Wave, a raczej w chwili obecnej elementy składające się na tą rurkę. Dzięki temu, że też możemy ją rozkładać, łatwiej będzie nam ją transportować czy, czy przechowywać. Mamy rurkę, ustnik, który jest tutaj wkładany. Ustnik jest gumowy, to jest plastikowe, z grubego, porządnego plastiku. Tutaj mamy gumowy ustnik, w ten sposób wyglądający. Oraz miejsce do, jakby no chwytak powiedzmy do głowy, czy, czy miejsce mocowania na głowie, które też jest zdejmowane i w łatwy sposób zakładane. Tak. I tutaj spinane to wszystko jest porządnie spięte. Oczywiście uchwyt na głowę jest regulowany, szerokość w prosty sposób, wystarczy nacisnąć i pociągnąć gumę, która dodatkowo jest elastyczna. Rurka wygląda tak, jest estetycznie wykonana, porządna robota, w stosunkowo dobrej cenie. Dodatkowo w zestawie mamy jeszcze zapasowe elementy te do regulacji, gdyby coś się z nimi stało, można sobie wymienić. Proszę bardzo, oto rurka.